Hello, hello, siemanko, witam Narnia Fantiego z tej strony Fanti. Fabułę główną zakończono. Zakończyłem na odcinku piętnastym. Teraz sekundkę. Zakoń... Tak, a teraz będę miał tą przyjemność, aby odpalić wam D L C. D L C Dwór Croftów. Zobaczymy, o co kaman. Wcześniej nie było to odpalane. Była cisza, była cisza, ponieważ tutaj miałem pytanie troszeczkę od domowników. Dwór Croftów, tak, o tym była mowa. Widzę, że nowa gra, Więzy Krwi, nowa wyprawa, Koszmar Lary. Może zobaczmy to. Więzy Krwi. O co tutaj chodzi? Jest to dodatek. Tak jak powiedziałem, fabuła główna jest już zakończona. Bardzo fajna, aczkolwiek spieprzyłem. Bo przez przypadek jak mi zwiesiło, to potem minąłem jedno demo. Bardzo znaczące, prawdopodobnie dosyć długie.
Ostatnie powiadomienie. Adresat Lara Croft, aktualny rezydent nieruchomości. Jest to ostatnie powiadomienie o przejęciu własności rezydencji Croftów. Adresat jest zobowiązany do natychmiastowego opuszczenia i przekazania wymienionej wyżej nieruchomości zarządcy majątku, panu Atlasowi de Mornay.
Hmm.
Laro, ubolewam nad tym, że zmusiłaś mnie do tak drastycznych kroków. Jak wiesz, twoi rodzice przekazali w moje ręce zarządzanie majątkiem na wypadek ich nieobecności. Ponieważ twoja matka zaginęła, nie wydano nigdy orzeczenia o jej śmierci. Biorąc pod uwagę okoliczności śmierci twojego ojca, trudno się dziwić, że nie sporządził formalnego testamentu na taką ewentualność. Niestety twoje roszczenia do tej nieruchomości nie mają podstaw prawnych. Jestem skłonny wynegocjować dla ciebie niewielkie miesięczne wypłaty z twojego funduszu powierniczego pod warunkiem, że do końca tygodnia opuścisz rezydencję. Nie próbuj ze mną walczyć, Laro, twoja matka nie życzyłaby sobie tego. Z poważaniem, Atlas.
Na pewno gdzieś w rezydencji jest testament lub jakieś dowody na to, co stało się z mamą.
Mhm.
Sejf taty. Hmm, potrzebny jest kod. Musi być gdzieś w papierach taty. Może w bibliotece.
Okej, będziemy rozwiązywać zagadki.
Moja urodzinowa korona. Nosiłam ją z taką dumą. <laughs> To moje pismo. Nieźle opanowałam kaligrafię.
A to ci dopiero. Zupełnie niespodziewanie poznałem dziś kogoś. Chociaż chyba nie tak znowu niespodziewanie. Byłem tak pochłonięty pracą, moimi ostatnimi odkryciami, że zupełnie nie zwracałem uwagi na to, co się dzieje wokół. Aż to nagle spotykam ją przy stole w bibliotece. Ma na imię Amelia. I przychodzi tu się uczyć. Tak się składa, że studiuje historię sztuki. Opowiedziałem jej o moich odkryciach, chociaż nie było to zbyt rozsądne. Byłem jednak ciekaw, jak zareaguje i nie zawiodłem się. Nasza rozmowa przypominała psychologiczną partię szachów. Każdy argument spotykał się z ostrą kontrą. W pewnym momencie biedna bibliotekarka musiała nas uciszyć, jakbyśmy byli dziećmi. Aż mi głupio, że wcześniej jej nie zauważyłem. Pierwszy raz spotkałem tak inteligentną kobietę, która potrafi umiejętnie podważać moje teorie. Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, czy podziela moją
Moi rodzice tworzyli zgrany zespół. Rywalizowali od samego początku. Tata chciał, żebym studiowała na Oksfordzie, ale ja uparłam się na U C L. Tak, wygląda na oryginał. Rod proponował mi kiedyś, że sporządzi falsyfikat dyplomu, który mogłabym pokazać tacie. Zdjęcie, na którym są tata i Anna. Nigdy nie lubiłam sukienek, ale to ładny kolor.
Hmm.
To najpewniej mój dziadek Beniamin.
W końcu przedstawiłam Richarda rodzinie. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. Chłodne, ale grzeczne przyjęcie ze strony matki. Obojętność i brak zainteresowania ze strony ojca. No i ledwo skrywana pogarda ze strony Atlasa.
Hmm.
Oczywiście, że im się nie podoba. Według nich Lord Croft ukradł im ukochaną córeczkę i przyczynił się do zerwania dawno zaplanowanych zaręczyn. I tak bym nigdy nie wyszła za tego wstrętnego hrabiego Farringtona.
Hmm.
Wydawałoby się, że powinni być zadowoleni z faktu, że stara się o mnie ktoś z prawdziwym tytułem lordowskim.
Czytam.
Niestety okazało się, że jest to Richard Croft, który według nich samodzielnie przyczynił się do zniszczenia niegdyś znakomitej rodziny. Teraz jest już jednak za późno. Patrzyłam, jak Richard z wdziękiem i spokojem przyjmuje subtelne zniewagi i afronty.
Mamie na pewno nie było łatwo przeciwstawić się planom rodziny. Dobrze, że to zrobiła. Mapa taty przedstawiająca zapomniane miasta w północnej Syrii. Był bliższy znalezienia grobu proroka, niż mu się zdawało.
Hmm.
Książka taty o mitach dotyczących nieśmiertelności może mi się przydać w dalszych badaniach. Drzwi do biblioteki. Zamknięte. Hmm. Musi być inny sposób, żeby się tam dostać. Ach, to mapa, którą przygotowałam na swoją pierwszą wyprawę z tatą. Jest na niej droga do biblioteki wiodąca przez przejścia dla służby.
Hmm. Trzecie okno dookoła. Potem schodami tu przy butelce. Hmm. Mhm.
Może uda mi się dostać do biblioteki przez stary korytarz dla służby. Znaleziska taty z Doliny Nilu.
Mhm.
Zawsze uwielbiałam je oglądać. Tata zainteresował się mitami o nieśmiertelności po wyprawach do Egiptu.
O.
Za ciemno. Będę potrzebować latarki.
Cześć, tato. Ostatnio myślę o mamie. Chciałabym więcej o niej wiedzieć, jak się poznaliście, jaka była. Winston mówi, że była zdolną artystką. Czy jakieś jej obrazy są zamknięte w zachodnim skrzydle? No i
Masz latarkę, tak.
Laro, zapoznałem się z raportem sporządzonym przez twojego terapeutę. Zdziwiłem się, widząc, iż nic ci nie dolega. Wątpię w to, że tak łatwo porzuciłaś te absurdalne roszczenia. A właśnie, gdzie podziewałaś się w ostatnich tygodniach? Moja sekretarka ustaliła, że zarezerwowałaś bilet na samolot do Turcji na dwudziestego. Nie wierzę, że ograniczyłaś się do zwiedzania, jak zadeklarowałaś przy odprawie. Wiem, że coś kombinujesz i nie pozwolę na finansowanie z majątku Croftów obsesji, która doprowadziła do śmierci mojej siostry. Nie jest za późno. Zrzeknij się roszczeń do rezydencji
Co za hamidło, no. Taki sobie atlas.
Dzień dobry, Sir Lancelocie.
Mhm.
Bez obaw. Tym razem nie mam zamiaru pożyczać od ciebie miecza. Ach, to mapa, którą przygotowałam na swoją pierwszą wyprawę sta... Zdjęcie.
Hmm.
Hol główny. Uwielbiałam się tu bawić, gdy byłam mała. Nim trzeba będzie się zająć w pierwszej kolejności.
Laro, wiesz, że masz zakaz wstępu do zachodniego skrzydła.
Przepraszam, ja chciałam tylko zerknąć.
Rozmawialiśmy już o tym.
Czy tutaj był pokój mamy?
Po prostu nie chodź tam, kochanie.
Zamknięte. Potrzebuję klucza, żeby to otworzyć. Tata zawsze strzegł zachodniego skrzydła. Hmm, to własność Anny. Większość jej rzeczy jest w domku dla gości. Co ona tutaj robiła? <laughs> Ktoś tu ma poczucie humoru.
Hmm. Co tu mamy?
Figurka Feniksa. Założę się, że tak tata wyobrażał sobie nieśmiertelność. Powstawanie z popiołów i odradzanie się.
Dlaczego siedzi panienka na podłodze, panienko Laro?
Patrzę na kompas, zastanawiam się.
Nad czym, jeśli wolno mi spytać?
Nie powiedziałam jeszcze Richardowi o propozycji, która przyszła pocztą w ubiegłym tygodniu. Poleciał do Tybetu, a ja wkrótce do niego dołączę. Nie mówiłam mu, że zgłosiłam swoje prace, bo nigdy bym nie przypuszczała, że mogą zostać przyjęte. Nie mogę przepuścić okazji, jaką jest galeria objazdowa. Będę musiała wyjechać z Anglii na ponad rok. Zacznę w Nowym Jorku i przejadę całe Stany Zjednoczone. Mój Boże! Na samą myśl kręci mi się w głowie. Gdy wyszłam za Richarda, postanowiłam traktować malowanie jako hobby. Ale on sam się na to nie zgodził. Urządził mi nawet pracownię i studio. Bez jego wsparcia pewnie bym dalej malowała landszafty.
Myślę sobie o odkrywaniu odległych miejsc, o poszukiwaniu przygód.
<laughs> Jestem pewien, że tak właśnie będzie. Ma panienka duszę badacza, ale nie warto dorastać zbyt szybko.
Hmm. Wiecie co? Ja muszę zrobić przerwę, bo wołają mnie, także D L C, część pierwsza. W tym momencie zapraszam. Przerwę.